Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, Walker z trasy. Słuchajcie, na moim kanale, jeszcze kiedy kanał nazywał się Rolnik Sam w Dolinie, często był poruszany temat Mercosuru. No nie wszyscy uważali, że to przejdzie, większość uważała, że to są tylko takie mrzonki. No, wyszło, że się tak wyrażę, szydło z worka. Ale trzeba sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Dlaczego tak głównie niemieckie te towarzystwa polityczne, że się tak wyrażę, przedstawiciele Niemiec, jak również przedstawiciele Niemiec w Polsce tak optują za tym Mercosurem? Tak, moi drodzy, czytałem komentarze, o, to będzie tańsze jedzenie, to wszyscy będą zadowoleni i tak dalej. Trzeba by się wrócić 80 lat do tyłu. Ktoś powie, co ty, Kubicki, opowiadasz? Moi drodzy, przypomnijcie sobie, ileż to nazistowskie Niemcy nakradły w Europie. Gdzie uciekali najwięksi zbrodniarze? No i co się stało z tymi majątkami? No to ja wam powiem. Najwięksi przeważnie zbrodniarze uciekali do właśnie Ameryki Południowej, Wenezuela, Argentyna, Brazylia i co tam jeszcze po drodze było, Gwatemala i tak dalej, i tak dalej. No te majątki, no przecież wiecie, z kupki to szybko idzie, więc jak jest taki potężny majątek, to się go inwestuje. Inwestuje się w ziemię, inwestuje się w rolnictwo, no i oczywiście w chemię. Moi drodzy, od roku 2022 tak naprawdę nie dowiecie się, ile pestycydów z Europy zostało wyeksportowane do Ameryki Południowej. Nie dowiecie się. Do 2022 roku jeszcze były te dane oficjalnie dostępne. To było ponad 220 miliardów euro, tak, w roku 2021-2022, czyli przez 365 dni. Firma BASF, tak, moi drodzy, wyeksportowała pestycydów do krajów Ameryki Południowej. Jak sobie połączymy wszystkie kropeczki, i te sprzed 80 lat, i te bieżące, to nam wyjdzie, że Mercosur to jest po to tylko, żeby Niemcy, jak to się mówi, zarabiali na tym, co ukradli i to, co zainwestowali w nielegalnie też przejęte majątki, tak, moi drodzy, bo takie rzeczy też były, nielegalne przejmowania, a jednocześnie za nielegalne ukradzione pieniądze zaczęli budować fortuny. Tak to wygląda. No cóż, nie mamy polskiego rządu w naszym kraju, więc póki co jest źle. Ale myślę, że to się zmieni. Wam życzę dobrego dnia, dobrego samopoczucia. Trzymajcie się. Bye!